Będzie gonił, kto będzie próbował wyprzedzać. Liczę na emocje.
Jeszcze czekamy, aż wszyscy żużlowcy ustawią się pod taśmą. Najbliżej jest Grzegorz Zengota, który ciężko pracował nad tym, aby przygotować sobie koleinę na tym zewnętrznym polu. Ciekawe, jak teraz wystartuje Grzegorz Zengota, po jego lewej stronie Rune Holta. Obaj będą patrzeć w tę samą stronę. Więc tym razem to Zengi może wypuścić rywala w maliny.
Tak jest, ale zawodnik stojąc pod taśmę nie myśli o tym. Czasami jest to bezwarunkowe.
Gomólski, Bellego, Holta i Zengota. Zaczynamy wyścig numer 9, ależ wystrzelił, ależ fantastyczny refleks Gomólskiego, ale po szerokiej bardzo szybki, bardzo, ale to bardzo szybki jest Grzegorz Zengota z czwartego. Nawet nie było potrzeby, żeby nakrywał całe towarzystwo, był tak szybki, że obyło się po prostu bez zamykania. Zengota z przodu, Zengota jedzie za 3 punkty, drugi Holta, trzeci Kacper Gomólski, ale teraz po szerokiej również Dawid Bellego, przycinka Bellego. Dobrze to sobie chciał wymyślić Francuz, ale jeszcze nie tym razem. Jeszcze tym razem nie wyprzedził rywala. Zengota też musi uważać, bo tuż za nim jest Rune Holta. Holta oczywiście świetnie spasowany. Dwie ciekawe pary. Bellego walczy z trzecim Gomólskim. Bellego, Bellego bardzo blisko. Bellego podjeżdża, ale chyba to obroni Gomólski. Ostatnie okrążenie, ależ tutaj jest ciekawie, mamy upadek. Oj, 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 oj! Nie chciałem tego zobaczyć.
Oj, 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 oj. Trzech zawodników na torze to nie powinno się zdarzyć.
Fatalny upadek, fatalny karambol.
Trochę mi głos odjęło po tym wszystkim, co zobaczyłem tak naprawdę, bo ani Dawid Bellego, ani Kacper Gomólski nie mieli szans ominąć Grześka.
Kacper Gomólski w kasku czerwonym.
Miejmy tylko nadzieję i trzymajmy kciuki, żeby nikomu nic się nie stało.
No straszny to był upadek.
Tak jest.
Będziemy nazywać rzeczy po imieniu. To jest ten moment, kiedy zahaczył o tylne koło swojego rywala. Jadący w kasku białym Grzegorz Zengota zahaczył o Rune Holtę, no i potem ten karambol z udziałem trzech zawodników łącznie. Wszystko zaczęło się od tej chwili.
Od tej sytuacji tak, ale Grzesiek tu nie zdążył, nie spodziewał się Rune Holty, że przestawił mu przednie koło, no nie miał możliwości tutaj zareagować ani uciec. Dostał uślizgu tylnego koła, no i zahamował, stanął.
Powoli zbiera się Dawid Bellego, on tutaj mocno ucierpiał, ale zdaje się, że jest przytomny. Kacper Gomólski wstał, teraz pewnie słyszą Państwo oklaski dla byłego zawodnika Unitar.